Co mnie kręci, a co uwiera? Radość czerpię z codziennych rytuałów, znanych i powtarzalnych. Na przestrzeni lat niektóre przychodziły i odchodziły, ale wiele pozostaje niezmiennych. One dają mi uziemienie i wiem, że zawsze mogę robić coś, co przyniesie mi zadowolenie oraz spokój. Radość dają mi też ludzie i zwierzęta. A co mnie irytuje i męczy? Paradoksalnie ludzie, ale o tym później. Pisanie. Piszę wszystko, co mi przyjdzie do głowy. Dziennik, który zna każdą moją myśl i wszystkie tajemnice. Papier, który widział moje upadki i powroty do życia. Znosił powtarzane w nieskończoność słowa krytyki i pragnienie miłości. Opisuję w nim swoje przemyślenia i prawie zawsze znajduję remedium na problemy. Poezję, w której zamieniam brzydotę w piękno. Opowiadania, w których tworzę dobrą historię. Felietony, które stanowią zapis mojej życiowej przygody. Recenzje książek, aby zachęcić do przeczytania dobrej opowieści. Pisanie ma moc terapeutyczną. Książki. Jestem szczęściarą, że mogę czytać. Uwielbiam delektować się każdym słowem. Wciągam się w lekturę, zanurzam w życie bohaterów. Całkowicie zatracam się w każdej stronie i nic już nie jest ważne. Książki nieraz uratowały mi życie. Uchroniły przed smutkiem dnia codziennego. Momentami wolałam przeżywać decyzje bohaterów, niż podejmować własne lub myśleć o tym, kto mnie skrzywdził i jaki miał w tym cel. Moim zdaniem każda książka ma swój czas w życiu. Z każdej biorę to, czego potrzebuję. Czasem zmieniam tok myślenia, a z czasem uwierzyłam, że dobro zawsze zwycięża. Joga i medytacja. Czerpię z tych praktyk spokój i energię. Pomagają mi osiągnąć stabilizację fizyczną i psychiczną. Przyczyniają się do zmniejszenia bólu ciała, ale także zmniejszają zmęczenie głowy. Są dla mnie codziennym wzmocnieniem i drogą do siebie. Systematyczna praktyka sprawia, że łatwiej mi żyć i mierzyć się z często napotykaną głupotą ludzi lub lenistwem. Stretching daje doskonałe efekty w pracy z ciałem. Doświadczam tego po miesiącach ćwiczeń i nie żałuję, że przemogłam niechęć do wspólnych ćwiczeń. Nie zawsze mi się chce, ale efekty fizycznej aktywności są tak cenne, że nie odpuszczam. Wędrówki. Jak sięgam pamięcią, zawsze dużo chodziłam. Na pewien czas przesiadłam się na rower, ale czasy bezwarunkowej miłości do dwukołowca minęły. Spacer mnie uspokaja, zwłaszcza w lesie czuję się doskonale. Ostatnio wybrałam się samotnie na szlak w Górach Świętokrzyskich. Mogłam obserwować drzewa i słuchać śpiewu ptaków. Nie przeszkadzały mi żadne odgłosy cywilizacji. Byłam tylko ja i las. Chodziłam tak kilka godzin. Głowa wtedy bardzo odpoczywa.
Okazuje się, że można o niczym nie myśleć, tylko iść przed siebie. Bieszczady pokochałam kilka lat temu, gdy byłam tam pierwszy raz. Wtedy byłam zupełnie inna, ale coś we mnie zakiełkowało i myślę, że wrócę niebawem w te rejony, gdzie narodziła się miłość. Dzisiaj, gdy wracam ze szlaku spocona, zmęczona i z plecakiem lżejszym niż na początku drogi, jestem szczęśliwa. Ludzie i zwierzęta. Jest kilka osób w moim życiu, przy których czuję się bardzo dobrze. Nie muszę się przy nich zastanawiać, co mogę powiedzieć, aby nie zostać źle zrozumiana. Nie muszę martwić się o niesłuszną krytykę. To ludzie, którzy znają mnie bardzo dobrze i mogą być wobec mnie całkowicie szczerzy. Dwóm z nich dałam do przeczytania początek mojej powieści, wiedząc, że otrzymam prawdziwą opinię. To osoby, które nigdy nie pomyślą o mnie, że idę z prądem, a raczej doradzą, jak lepiej spakować plecak na dłuższą wędrówkę po marzenia. Wszystko oczywiście wbrew logice. Zwierzęta to istoty, które zasługują na mój wielki szacunek. Te domowe i te dzikie. Domowe to kochane stworzenia, które przekazują miłość w niezwykły sposób. Wyczuwają gorszy nastrój i sprawiają, że jest naprawdę lżej. Kochają bezwarunkowo. Dzikiego osobnika jeszcze nie spotkałam na szczęście. Niestety ich populacja spada przez durne zachowania i działania ludzi. Zastanawiam się, co mnie uwiera w tym moim małym świecie. Ludzie, ich zachowania, głupota i arogancja. Wiecznie narzekają, a nie robią nic, aby polepszyć swoją sytuację lub choćby myślenie, które w konsekwencji doprowadzi do polepszenia sytuacji. Ciągle krytykują, uważając, że wszystko wiedzą najlepiej i mają patent na mądrość. Udzielają porad, o które nie są proszeni, nie słuchają, zabijają lub dręczą zwierzęta. Są leniwi i nieodpowiedzialni. Piją litry alkoholu, który w niczym nie pomaga. Wykorzystują każdą okazję, żeby się napić. Nieważne, czy to koncert, czy rodzinny festyn. Do tego ciągle są jakieś promocje na piwo. Kupisz czteropak, piątą butelkę masz gratis. Nie przekazują dzieciom wartości, bo co pomyśleć o ojcu, który na górskim szlaku poucza syna, żeby nie przepuszczał innych, bo w ten sposób nie zejdą do wieczora? Jeśli mogę, staram się unikać takich osób i nie wypowiadać w ich obecności. Ale niestety moja twarz mówi więcej niż słowa.